Dobrze, dziękuję.
Pierwszy dzień nowego roku spędzamy tak, jak lubię, w naturze, na spacerze z tą piękną ślicznotką Aurą i Zagatą.
Dzień dobry.
Piękny dzień.
Wszystkiego Dobrego w nowym roku.
Cudownie. Tak.
Dużo ciepła, dużo dobrej energii, dużo uśmiechu i radości. Nie?
I radości, takiej radości, jak tutaj daje ta piękna Aura.
aura.
No, idziemy sobie w Lesie Kabackim. Jest, słuchajcie, tak bajkowo, śnieżnie cały czas. Więc pozdrawiamy i życzymy wszystkiego dobrego.